Obiekt 727. A tak wygląda ten obiekt. Tak wygląda jego dach. Wszystko jest powywracane i wysadzone. Tu widzimy wewnątrz sufit od wewnętrznej strony. Z tyłu schronu chaszcze i na drzewie mała ciekawostka. Ktoś zostawił plecaczek. Plecaczek jest pootwierany i zupełnie pusty. Za wyjątkiem puszeczki, która jest w środku. Tak więc jeżeli ktoś zgubił plecaczek i zastanawia się, gdzie go zostawił, to informuję na tyłach obiektu 727. Wokół obiektu prowadzi ścieżka turystyczna, dzięki czemu można obejrzeć obiekt ze wszystkich stron. Widać miejsca, z których zostały usunięte pancerze i widać takie oto miejsce, nad którym znajduje się niebudzący żadnych wątpliwości napis wejście. I można bardzo łatwo się tam dostać po tej oto ścieżce.
Jestem już na schodach na dolną kondygnację.
To wspaniale.
Tym, że niewiele ich zostało.
Aha. No cóż.
Kręcisz?
Tak jest. I w tym miejscu ewidentnie znajduje się droga do krainy podziemi. Trzeba się tylko troszeczkę przecisnąć. Prześwit ma jakieś 30-40 centymetrów. No i przydałby się jakiś sznurek.
Czekaj, Mariuszku, weź odsuń się, to ja zdjęcie zrobię.
Jeszcze raz ujęcie kondygnacji z dziurą, w której były schody prowadzące na dolny poziom i w dalszym ciągu do podziemi. A tak wyglądają okolice obiektu oznaczonego numerem 730. Nie prowadzi do niego, jak widać tutaj, żadna ścieżka. No, może gdyby się uprzeć, to coś by się znalazło. A sam obiekt wygląda w ten sposób, że ledwo można go tutaj zobaczyć i trzeba być naprawdę blisko, mniej więcej 10 metrów, żeby go w ogóle tutaj zauważyć. Obiekt jest prawdopodobnie dlatego nieinteresujący, ponieważ nie jest wyposażony w schody, które umożliwiają dostęp do części podziemnej i dlatego nikt tu nie chodzi. Wejście jest zamknięte na głucho i nikt się tym wejściem nie interesuje. Wszystko wokół jest zarośnięte, a na górze jest dosyć sporo zarośnięte i zdaje się, że jest dosyć sporo nasypane. Mała ciekawostka, w tym miejscu widać podkłady kolejowe, a nawet zachowała się jakaś rampa. O, tutaj dalej nawet widać bardzo wyraźnie ślad toru kolejowego. O, dawna linia kolejowa idzie po płaskim i te podkłady przez cały czas są widoczne i ona doprowadza w takie tajemnicze miejsce, tylko niestety tutaj ścieżka idzie bardzo mocno w dół, a na dole jest jakieś tajemnicze miejsce, któremu warto się przyjrzeć. Wygląda jak źródełko u podnóża góry, z którego wypływa woda.
Udało się zejść na dół. I tak to miejsce wygląda z bliska. Oczywiście osobom nieupoważnionym wstęp jest surowo wzbroniony. I to miejsce wygląda w ten sposób. Jest błoto. I co jest ciekawe, proszę zwrócić uwagę na poruszające się tutaj roślinki, które owiewa wiatr, który ewidentnie wydostaje się z tej oto dziury. Jest tu, kiedy się w tym miejscu stanie, to czuć, że jest wyraźnie chłodniej. Jest trochę błota, a dalej jest nieprzenikniona ciemność.